Hej, ja widzę, jestem Nexor, to jest kolejny odcinku. Dzisiaj sobie w odcinku gramy LEGO Iniemamocni. A jeśli odcinek końcu, zostawcie łapkę w górę, subika. A w odcinku będą 3 łapki w górę. To będzie kolejny odcinek z LEGO Iniemamocni. A my kontynuujemy wstęp. Od razu po wstępie kontynuujemy misję. To taka seria luźna, powiedziałem, że będziemy tu taki montaż studiii. Kontynuujemy misję. A jeśli odcinek wam podoba, łapa, sub i my jedziemy na miejsce. Jak coś, kolejny odcinek będzie nagrywany na słuchawkach z mikrofonu, a to jest dlatego, bo muszę załatwić krzesło gamingowe, żeby wygodniej mi się siedziało, żeby w odcinku było więcej live'ów z mikrofonu.
Jane Johnson. Zapraszam na wiadomości. Codziennie przez cały dzień.
Okej.
Dzisiaj mamy dla Państwa coś słodkiego. W dzielnicy nadbrzeżnej w Nowym Urbem zaczęły znikać lody. Naoczni świadkowie widzieli gangi zimnych bandytów, które siały spustoszenie na ulicach, kradły mrożone desery i szerzyły anarchię.
Przepraszam. Mhm.
Nie trzeba chyba dodawać, że przestępstwa te spotkały się z chłodną reakcją właścicieli restauracji i lodziarni.
O kurde.
Już za chwilę właścicielka popularnej lodziarni Shelly Sunday zaginęła w następstwie dziwnego wypadku w rodzinnej fabryce lodów.
Mhm.
Niedługo dowiemy się więcej.
Mhm. O kurde. Zobaczymy, ile dzisiaj, której misji dzisiaj dojdziemy. My będziemy kontynuowali tyle tą grę, ile da się. Tyle, ile wam będzie pasować. Będziemy kontynuowali całą gierę. Ja robię jak najlepszy staram się robić jak najlepiej. Teraz. Moce. Odsuń się, Bob. Jest, mamy uratowanego bohatera.
Jacyś dobrzy ludzie potrzebują twojej pomocy.
Dobrze.
Szukam wszędzie swojej...
Przyjmę. Aha! Dobrze. Mam pomysł. Jak potrzebuję też mojej pomocy, to ja tam pójdę.
Dzięki, już myślałem, że wypiła moja lodzina.
My idziemy. Tyle ludzi można uratować, tyle uratujemy w dzisiejszym odcinku. A kolejne rzeczy będziemy robili w kolejnych odcinkach.
A, nigdy więcej nie zjem lodów. Komu ja wciskam ten kit? Pewnie, że zjem. Dzięki za ratunek.
Prosem. Została mi ostatnia postać do uratowania. Bardzo lubię takie gierki. Fajnie sobie wybraliście tą grę. Bo mieliśmy jeszcze do wyborach inne gry.
Trochę byłem zły na początku sobie braliście. Trochę byłem zły na początku w głosowaniu. Bo ja trochę się cieszyłem. Bo już byłem.
O rany, dzięki. Zaczynało mi się tam robić trochę zimno.
Ale powiedziałem, grudzień jest, miesiąc piękny, trzeba go zakończyć mocnym stupem. A co może być mocniejsze niż grudniowe daily? Z Lego i może z Lego, z NextCrafta albo z Nexorcrafta. NextCraft i Nexorcraft w grudniowym daily się będą pojawiać, ale nie często, a bardziej więcej odcinków będzie z Lego w grudniowym daily. Bo teraz nie mam trzech gier nagranych, tylko NextCraft trzeba nagrać, Nexorcraft trzeba nagrać i to trzeba zmontować.
Jechali całkiem szybko. Wygląda na to, że kierują się w stronę wybrzeża.
To grudniowym daily dam radę wam wrzucić NextCrafta i Lego Iniemamocni, jakby się udało.
Świetnie! Może lepiej odstaw ją tutaj, żeby można było jej pilnować.
Takie zakończenie mocne, takie zakończenie grudnia z tupem. I potem po tym zakończeniu tego, co teraz robimy, będzie jeszcze piosenka. I później po tej piosence będzie styczeń, który może nie być mocnym miesiącem, tylko krótszym.
Kradną lody?
Grudzień to może być taki mniejszy miesiąc. Grudzień to będzie ten większy, jak chodzi o filmy, ale jak chodzi o styczeń, to tego wam nie zapewniam, ile filmów będzie w tym styczniu. Bo może być bardziej mniej, albo więcej, zależy to. W grudniu mamy więcej czasu i więcej rzeczy. Na styczeń to zaś nie wiem, co by się pojawiło w styczniu. To jeszcze nie wiem nawet.
Ktoś mi ukradł.
Mhm. O.
Uwierz, nie chcesz nam wchodzić w roladę.
Fajne zanko. Takie miejsce. Moje lody.
Moje lody! O. Te łobuzy chcą nam pozabierać lody. Musisz ich powstrzymać.
Tylko lody. Nie można nowe kupić. To tylko lody.
Należą do nas!
To tylko lody. Tylko lody. A oni za to, on robi łaski z tego robią. Dla mnie to tylko lody by były. Ale ja teraz mam inne myśli.
Wreszcie się z tobą robi interes. A teraz
No chyba potem kumie wziął smak to jest na loda. Lody takie kupywanie. Takie lody. Czekoladowe albo coś. Mhm. Dobra. Okej. Okej. Dobrze. Może jak jakieś złe rzeczy mówię, to przepraszam.
Rany, świetnie, dziękuję!
Jest! 3 klocki na 210 klocków. O. Dobra. Okej.
Najwyraźniej po mroźnym kryzysie w dzielnicy nadbrzeżnej w Nowym Urbem nastąpiła odwilż.
Aha.
Zamrożeni złodzieje lodów zostali pokonani, a obywatele naszego miasta nie obawiają się już o swoje bezpieczeństwo.
Dobra, 7 minut materiału. Okej. Mamy 7 minut materiału.
Okazało się, że za wszystkim stoi superzłoczyńca posługujący się pseudonimem Mózgomrożka, który wciąż jest na wolności. Przypominamy też, że zaginiona producentka lodów Shelly Sunday nadal nie została odnaleziona. Jej siostra Sally prosi wszystkich, którzy mogą coś wiedzieć, by założyli łyżwy i skontaktowali się z policją.
Mhm. Dobrze. O! Fajna misja. Fala zbrodni ukończona. To jest taka misja, taka poboczna, fabularna. U. O! Daliśmy postać. Zbrój z góra podur. Mamy co inne rzeczy? O, budowla Pixara odblokowana. O. Aha. A my skupiamy się na misji fabularnej.
Na tym polega. Udało się! Pora odpocząć i uczcić dobrze wykonaną robotę.
To duże miasto, Bob. Jest więcej dzielnic, które mogą potrzebować naszej pomocy. Nadal mamy co robić.
Kontynuuj fabułę. Bo to jest odcinek nie trwa długo, to możemy porobić trochę fabułki. O! Szalone tory, a.
Bierzmy się do roboty. Jakie jest moje pierwsze zadanie?
Taki entuzjazm to skarb. Nigdy go nie trać. Ale żeby dobrze wystartować, postawmy na Elastynę.
A nie na mnie?
Lepiej będzie uniknąć totalnej demolki przy naszym pierwszym podejściu, okej?
Chwila, twierdzisz, że co, jestem niezdarny?
Wow! Kto by pomyślał? To mój przystanek.
Ewelina przygotowała analizę zysków i strat. Wyniki Elastyny mówią same za siebie.
Mhm.
To jak będzie?
I jak będzie? <laughs>
Mhm. O kurw! Ale motor! Ja kocham gry Lego. Za to uniwersum całe, które robią.
Elastyna!
O, wow. A! Wow! Elastyna, tu jesteś. Nie, wow. No dalej, weź się w garść, Karen. Cześć. Moje super imię to Wojt.
Ja jestem cegła.
A ja wrzask.
Zgaga, miło mi. Elektron. Będę twoim wsparciem podczas akcji.
Jej, dzięki. Miło, że tak mówisz.
Dość dziwni są.
Nowe Urban. Kiedy chcesz rzucić bandytom rękawice, idziesz tam, gdzie ich najwięcej.
Tam.
Z przyjemnością że zmieściliśmy się w terminie
Urban. Z przyjemnością meldują.
Oto nasz wspaniały nowy pociąg poduszkowy.
O kuźde.
Z zawrotną prędkością zabierze was dokąd chcecie. Witamy w przyszłości!
Zaraz. Pociąg się zatrzymał. Jedzie w złym kierunku. Ruszam za nim.
O. Patrzcie na to. Au. Sorki.
Elastyno, tu Ewelina. Mam złe wieści. Budowa torów nie została zakończona. Położyli 25 mil, ale przy tej prędkości mamy mało czasu.
A w pociągu jest tłum pasażerów. Świetny moment na awarię. Uważajcie! Drony namierzające? To nie była awaria. Ktoś naprawdę chce mi przeszkodzić.
Mój mały gadżet powinien sobie z nimi poradzić.
Ulica przed nami została zamknięta do remontu. Więcej nie zdziała.
Dalej dasz sobie radę.
Mhm. O kurde. Mocne.
Nie spowolniło. Przycisnąć dalej.
Do kanałów? Nie tak wyobrażałam sobie swój powrót.
O kurde. Ja.
Tam jest!
Fajne.
Musisz skakać po dachach.
Przepraszam, tato.
Mówi Win. Elastyno, jestem w siódmym niebie. Świetny materiał. Tak trzymaj. Już nie przeszkadzam.
Tak przy okazji gromadzimy świetny materiał.
Może jakoś po dźwigu.
Będzie na styk, dasz sobie radę?
Za chwilę się okaże. Nie, stój! Pociąg jedzie zbyt
<laughs>
szybko. Nikt nie może tego wyłączyć?
Zablokowali system.
Unik!
Mhm.
Ktoś do mnie dzwoni. Przełączam się.
Mamo, nie mogę znaleźć swoich butów. Tata też nie wie, gdzie są.
Nie dzwoń do matki!
Max, kochanie, nie mogę rozmawiać, ale zajrzyj pod łóżko, okej?
Unik! Tunel!
<laughs> Kocham to uniwersum. <laughs>
Nic ci nie jest?
Mhm.
Poszukajmy hamulców.
Czyli mamy pociąg widmo?
Będziemy musieli coś zbudować, żeby go zatrzymać. Najpierw trzeba znaleźć materiały. Gotowy, Elektronie?
Może?
To mi wystarczy. Wchodzimy do wagonu.
Yeah. Mamy.
Co my tu mamy?
O nie! O. Dobrze. Nie.
Coś tu nie gra. Wyglądają jak zahipnotyzowani.
Niedługo przejmę kontrolę nad całym miastem.
Podróżujemy teraz do tyłu? Ekrany urządziły pasażerom pranie mózgu.
O kurde.
Znalazłem!
Dobrze.
Cudownie, ale potrzebujemy tego więcej, żeby zatrzymać pociąg. Sprawdźmy pozostałe wagony.
Nie powinniśmy ich najpierw połączyć?
Racja. Dobrze myślisz, Elektron. Znajdźmy sposób, żeby to zrobić.
Okej. Mhm. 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 Mamy.
Tego szukacie? Haha, nigdy nie zatrzymacie pociągu.
O kurczę.
Wziął nowi zapas!
Musimy przedostać się dalej. Niedługo skończą nam się tory.
Dobrze. Dobrze. Dobra, mamy. Mamy. Jedzie. Yeah. Ja, ta misja będzie długa.
Chyba nie o to nam chodziło.
Nie, ale są pozytywy. Mamy już prawie wszystko, czego potrzeba, by zatrzymać pociąg.
Nienawidzę tego pociągu.
O.
Otwarcie. Przechodzimy.
O rany!
Mhm.
Dobra, to się dzieje naprawdę.
Spokojnie, po prostu uważaj.
O, to jest fajna mechanika. Ta mechanika.
Następnym razem jadę autobusem.
Mhm.
Zostańcie tu wszyscy. Zatrzymamy ten pociąg.
Patrz! To ostatni kawałek?
Tak, wystarczy. Pora wrócić na dach.
Okej.
Nigdy nie jest łatwo?
Nie.
Mhm.
Znowu ci kolesi. Mamy wszystko, czego potrzeba. Zbudujmy coś, co zatrzyma pociąg.
O. Nie, szybko. Szybko. Chodźmy. I to będzie fajne. Bo teraz potrzebujemy tylko dwie postacie. A nie pięć. Szybkie to już. No. Dobra. O kur... Mhm. Mhm. Dobra.
To powinno wystarczyć. Przytrzymaj się czegoś!
Mhm. Okej. Mhm. Dobra. Mhm. Mhm.
Lepiej zacznij się tłumaczyć. Ej! Ej!
Mhm. O, fajne. <laughs> Dobrze. Dobrze.
W krainie Lulu wszystkie śpiące śpiochy w wygodnych łóżeczkach zamykają oczy.
Mhm. Aha. <laughs> Ja. <laughs>
Elastyna ruszyła za pociągiem poduszkowym i uruchomiła system hamowania, ratując tym samym setki ludzkich istnień.
Aha.
Jej heroiczne wysiłki spotkały się z powszechnym aplauzem.
Ty jesteś Elastyna, dlatego ściskam teraz twoją dłoń. Twoje zniknięcie było takie smutne. Cieszę się, że do nas wróciłaś w tym pięknym stroju.
Pani słowa wiele dla mnie znaczą.
Mhm.
Powodzenia z przemową.
Dobrze.
Oby zapanował pokój.
Spotkania są ważne, ale nie chcemy się spóźnić na wywiad w telewizji.
Okej. Okej. Dobra. Okej. Mhm.
Naprawdę doceniamy wasze wsparcie, a teraz wybaczcie, jesteśmy już trochę spóźnieni.
Cześć, siemka.
Dobrze. Tryb sub.
To nic, tylko dwoje superbohaterów. Dzień jak co dzień. Bycie w centrum uwagi jest ekstra, nie sądzisz?
Dobra. Okej. Dobra. To ja wam dziękuję za odcinek. Jak się odcinek wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Jak potem odcinek będą 3 łapki w górę, to będzie kolejny odcinek z LEGO Iniemamocni. Już trzeci odcinek to będzie. I trzeci odcinek już będzie nagrywany na słuchawkach z mikrofonem. I jak się będzie udało, to będzie raz mikrofonu. Takiego profesjonalnego raz słuchawek. Dobra, jak wam się odcinek podobał, to łapa, sub i my się widzimy w kolejnym odcinku z LEGO Iniemamocni. Na razie Elko i Pajo. I na razie 3 łapki i Elko i na razie Pajo. Widzimy się w kolejnym odcineczku i elo.